Odkąd kupiłem sobie rower, a to już minął jakiś czas, to przestałem w ogóle chodzić po prostu. To jest to, o czym wspominałem w którymś filmie. A jak się wybierałem tydzień temu na Desert Beach tam mniej więcej, to mówiłem, że będę wracać pieszo. No w sumie wtedy to przeszedłem 20 kilometrów łącznie tamtego dnia, ale od niedzieli, no to tylko tyle, co sobie na plaży pobiegałem, tak po prostu przestałem chodzić, więc typu tu jest Mercado blisko, rynek, to sobie idę na rynek pieszo i będę sobie też robić nieraz jakieś wyjściowe pieszo. Lubię chodzić, ale jak mam rower, to się po prostu rozleniwiam. Nie było tego wcześniej. Jakże na czasie, pięknie, pięknie. Ten pies idealnie oddaje, tak wygląda świat teraz. Jadę teraz na taką budowę domu, który zaobserwowałem, gdy wracałem z Desert Beach. On ma dwa piętra i na trzecim jest taras, więc chcę tam wejść na samą górę i zobaczyć widok. Jadę od początku plaży, naliczyłem 6 osób łącznie. Trzy osoby w wodzie, 3 osoby na plaży. Tam widzę sylwetkę kobiecą w wodzie. Dzisiaj jest kompletnie spokojnie, dzisiaj jest pięknie. Do dryfowania jest cudowne. Tylko że mam w planie najpierw tam na budowę, później na dryfowanko. Wczoraj były fale, wicher, wczoraj było zupełnie inaczej. Dziś jest po prostu na leniwego kota. Ocean leniwego kota dzisiaj jest. A to ta sama kobieta, co była tu wczoraj czy przedwczoraj. O, i gość na hamaku, czyli idziemy na 7 osób. Nie, jesteśmy na 8 osobach. 4 w wodzie, 4 na plaży. No jak na 500 metrów plaży czy więcej, to tłumy.
Amazona. Odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link w opisie filmu.
A tu na łodzi, jak widać, taki niby drapieżnik siedzi. Ale to nie jest drapieżnik, to taka makieta tylko, żeby nie pojawiały się tam mewy, żeby nie przypływały i żeby nie srały na łódkę. Proszę, wybieram się na tą wydmę taką na wodzie, która się tworzy. Teraz był odpływ, więc ona w ogóle się wynurza. No i którą tam można dojść w stronę Punta Mosquito. To jest... O kurde, bym mógł sobie przenieść rower. Ten kawałek tutaj tylko. I rowerem bym mógł tam pojechać. A, rybki, ptaszki.
O. Wow. Crazy shit. <laughs> Ta zmiana perspektywy, jaka się tu dzieje, nagle jestem na zupełnie czymś innym. Pamiętam, kiedyś trafiłem na wyspę taką fajną, na Odrze się uformowała. Zdobyłem wyspę. Byłem na wyspie. W Beachu zaszedłem tutaj, w sumie nie wiem po co. Nie wiem, siku zrobić, nie pamiętam po co. I się okazało, że tutaj jest woda bieżąca, co jest logiczne, że przy każdym jest woda bieżąca, wystarczy cyk i jest woda bieżąca, słodka. To się wtedy obmyłem pod tym. Logiczne, przy każdej budowie musi być woda. O kurwa. Tak sobie to wymyślili tutaj. Tam proszę się skrada. Iguana. Kurde. A, trudno. Myślałem, że sobie... Nie. Trzeba powiedzieć, do tej kłódki tu klucz jest schowany na wierzchu. Zając ludzki umysł. No nic, chciałem zobaczyć, po prostu chciałem się wznieść ponad. Chciałem zobaczyć to z trzeciego piętra. Ponad morzem, oceanem. Uwielbiam być tak wyżej, w mieście w szczególności. No a nad morzem kiedyś tutaj <clears throat> z tego baru, co jest zamknięty, fajnie było widać. I kiedyś był taki domek, w którym prawie nikt nie mieszkał. Kiedyś raz przyjeżdżali, tam można było z zewnątrz wejść na dach tego domku, były to normalnie takie schody. No i tam już było się po prostu te 3 metry nad plażą, to zmienia wszystko, horyzont piękny. Tam do domu się nie dostałem, to pomyślałem, dobra, pojadę tutaj, zapytałem się, czy mogę wejść. Zapytałem się, czy mogę, no ale laska powiedziała, nie, nie można, bo z nimi to trzeba inaczej. Trzeba zacząć wchodzić, jak ona by się zapytała, ona raczej by się nic w ogóle nie zapytała. Bo oni mają taki, nie wiem, taki wstyd, lęko, coś. To jest dziwne, dziwne, ja nie znam słowa na to. I nawet gdyby się zapytała mnie, o co chodzi, to bym mi powiedział, że rozmawiałem z właścicielem i że mogę tu wejść, żeby zrobić zdjęcia jakieś. I on powiedział okej. I nic nie było. I to jest jak znajomość systemu i wykorzystanie systemu. Tak jest w każdym systemie. W każdym systemie tak jest. Proszę. Szopy wszechobecne na tej wyspie. O. Ten gość, co tutaj mieszka, no to mu współczuję 24 godziny na dobę. Jeszcze raz.
Coś podobnego miało miejsce na tym Cayo Caulker, na Belize. Tam to był jeszcze potężniejsza machina, pół wyspy po prostu drżało. Cayo Caulker, które po prostu to jest jeden z tych niewielu filmów, jakie ja widziałem Cejrowskiego. No i on tam w tym swoim stylu tego pokazywania ludziom to, czego by chcieli oni zobaczyć. Przyjechał, kiedy było poza sezonem. Proszę, rajska wyspa, piękne drinki. Przedstawił, jakby to był kurna raj. Nie, to przekracza. To jest bardziej niż raj, tak to przedstawił. Ja tam pojechałem, tak mówię, dobra, pojadę zeksplorować. Wszyscy mówią Belize drogie, Belize drogie. Może wcale nie, może fajne, wyspa i tak dalej. Więc to jest wyspa, która nie ma plaży, Cayo Caulker. Najtańszy nocleg jest za $25. Dostałem taką budkę 3-metrową z łazienką na zewnątrz. Lody Magnum kosztują 7 czy 8 dolarów. No i generalnie tego typu ceny. I słabo w ogóle, bo pół wyspy jest nie do przebywania ze względu na jeszcze większą czy bardziej hałasującą po prostu centralę diesla tam. Nie ma żadnej plaży na tej wyspie, takiej realnej plaży, jak my byśmy nazwali plażą. Jest to tragedia. Belize to było jedno z tych państw, gdzie podobnie jak Barbados, że chciałem być 24 godziny i na Belize byłem niecałe 24 godziny łącznie z przepłynięciem na tą wyspę z powrotem, nie? I tak trafiają się w podróżach takie po prostu ząki kompletne, że tam się jedzie i w sumie od razu można było wrócić, no ale jest 20, nie ma sensu wracać. To kupię worek trawy od gościa, bo akurat się napatoszył, wezmę nocleg, zjaram się, prześpię się i wrócę rano. A to jest w ogóle, to wygląda jak szałwia. Nie. Jestem od strony portu, czyli tak jakby od strony zatoki wyspy, bo to jest taka wyspa trochę dziwna, że ma tą stronę zatoki. Po prostu chodzi chyba w sumie o wiatry i tu jest inna woda, jak widać inny kolor. Zielona się robi. Ten tutaj, ten jacht, jak byłem w 2013, on tu był, w tym samym miejscu. No był w o wiele lepszym stanie niż jest teraz. Tu się wtedy pytałem, czy on jest na sprzedaż, ponieważ to jest jakaś pozostałość po jakimś huraganie, który tutaj przyszedł. On nie ma silnika, jest jakby wyjęty, ogołocony jest całkowicie. No i strzelili jakąś cenę $5000 czy coś takiego.
Wiecie, to w tym miejscu, no to by było fajnie mieć tutaj taką łódkę po prostu, żeby ją zacumować gdzieś, można by było sobie mieszkać na wodzie na przykład, nie? To jest taka opcja, o której jeszcze nikt nie pomyślał. Tam od strony plaży, tam można by, tam gdzie ostatnio przypłynęła łódka, można by po prostu zacumować sobie jacht, który nie ma silnika. No i tyle, i mieszkać na nim, pontonikiem sobie dopływać do brzegu. To jest też fajna bania, ludzie by na Airbnb płacili, myślę, po $100 za dobę, spoko, żeby tam być. Sranie, sikanie za burtę. A tutaj są te wszystkie promy. Kiedyś był jeden. Teraz ich jest... Teraz są 4. Albo może nawet... Może jakiś popłynął. 4 na pewno są. No, jeszcze tu taka galeryjka. Jedyna w sumie taka galeryjka. Tam jeszcze jest na rogu jedna taka natura. Ona już kiedyś była i rozmawia sobie z artystką, która tu prowadzi. W sumie miałem jechać na zachód słońca, bo może być fajnie.
Esta estaba... Tenía la llave abierta para echarle sus plantas.
Aha. A.
Tutte le spiagge di Oaxaca, per il centro, cactus giganti, insomma.
Capisco.